No, dostaniesz piłkę, tylko musisz skupić się czasem.
Chodź.
A jak już zachować piłkę, to może nie być szans.
Tak. Nie, Adrian trzyma, Jurek na pewno ma.
Marcin, ci jakiś uchwyt trzeba załatwić.
Albo
<laughs> Biedaku przez godzinę tak trzymać ręce.
Statyw.
Ja sobie radzę, niech oni grają lepiej.
I podchodzimy, już podchodzimy do ludzi, podchodzimy.
Nie, Marcin, Marcin.
Zobacz, zobacz, już.
Skupił się, o czym teraz gadacie? No. Ten mecz wygrać, o czym teraz się
Spokojnie.
Ej, nie przewalajmy się.
podniecacie, coś tam gra.
Wyprzedź to!
Jedź, Żurek. Do końca.
Podchodzimy, podchodzimy. Dobrze, dobrze, daj mu, daj mu Wiktor możliwość zagrania do tyłu, tak.
Michał, daj długą na Szymona.
Aro, bliżej. Szymon.
Dobra piła, Michał, dobra piła.
No.
Ja? Wyprzedź, wyprzedź, Michał, wyprzedź. Dobrze, już prowadzę, już. Brawo.
Oj!
Dobrze, dobrze było, dobrze było, brawo.
Dobra.
Jeszcze jakby wpadła przez przypadek, to w ogóle to <laughs> mistrzostwo świata by było.
Patrz na piłkę, patrz na piłkę.
Dajcie z nim, jak już idziecie.
Wiktor, zostaw go, to jest Wiktora środek.
Kryjemy, kryjemy, kryjemy dobrze.
Na lewą stronę bardziej, na lewą.
Teraz, teraz atakuj, atakuj!
Teraz, już! Środek! Wyprzedź!
Wyprzedź, brawo, dwa! Brawo!
Brawo, siedzi, jest!
Jest!
O.
Brawo, Michał!
Bardzo ładnie. I tak samo, cały czas to samo.
I to znaczy wyprzedzić przeciwnika, nie pozwolić mu przyjąć
dziesięć sześć.
Dobrze, misiu, tak dalej.
piłkę.
Zróbmy panu Marcinowi imieniny.
Zobaczycie za tą pierwszą partię.
Tak, no tak, tam nie było.
Prezent ode mnie za pierwszą partię, obiecuję wam.
piętnaście minut biegania. Do boku! Uciekaj, Jaro!
Arek, na co stoi?
Wiktor, wyprzedź.
Bartek, wejdź!
Brawo, Bartek.
Łap, łap, Szymon!
Przyjęcie.
Już!
Jedź, Arek, jedź!
Druga, druga!
Brawo!
Piękna gała, ale dostał.
Mam to, Szymek!
Jedyny plus, że lewą nogą starałeś się, bardzo dobrze, no ale za bardzo odskoczyło. Atakujemy, atakujemy, Szymon.
Właśnie niepotrzebnie, od, od, wiesz, odpuścił już sobie
Wiem. Wiem.
Zabieraj, zabieraj!
biegnięcie do końca.
Dawaj żurek! Brawo, Michał, super!
Dobrze, misiu! Spokojnie, spokojnie.
Spokojnie, nasza, nasza, nasza piłka. Dogadajcie się, kto wybije.
Dawaj, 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 dawaj. O to chodzi, wrzutka! O, super.
Nie zastanawiaj się.
Albo jak
Spokojnie, spokojnie.
Spokojnie, Wiktor, spokojnie.
Kuba, przyjęcie raz, strzał dwa i po krzyku by było. Za długo to było wszystko.
Szymek, tak głęboko. Dziesięć.
dziesięć sześć.
Nie daj mu wprowadzić tak łatwo. Atak na piłkę, na piłkę.
Już, już, Karol.
Jedź, jedź. Jedź ty, bliziutka.
No to On chce, on chce wrzucić, no przecież wiem.
Brawo, Karol,
Dobrze.
Zielony.
super.
Wiktor, krzyknij, Wiktor, krzyknij.
Szymek, przed! Ten największy.
Nie daj!
Jest Wiktor.
Do bramkarza możesz. Spokojnie przyjmij, masz czas.
Karol, Karol, już, biegnij do końca.
Brawo, o to chodzi.
Szeroko!
Powalczyć, powalczyć jeszcze, powalczyć. Zabrać, zabrać tą piłkę na tą, na drugą połowę.
Dobrze, Karol.
Dawaj, Szymon, uciekaj, Szymon!
Ale co to za podanie było? Ledwo ją musnął, Michał.
W końcu się obudzili.
Kombinujesz, masz całe, całe boisko.
W końcu się obudzili i zaczęli biegać za tą piłą.
Patrz jak grają.
Jesteśmy gotowi do wejścia? Co?
Za głęboko.
Tak?
Bliżej!
Nie tyłem!
Karol!
No.
Karol do mnie. Co ty, co ty zrobiłeś teraz? Co?
Zdjęcie chciałem zrobić.
Dlaczego?
Boisz się?
No to dlaczego się boisz? Gdzie? Dupą? Chcesz mi dupą piłkę odebrać?
Jak go nie widzisz? On cię mija wtedy.
Weź, proszę.
Pokaż się, pokaż się!
Przyjęłem.
Szymon.
Dobra, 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 idź, idź do przodu, idź tam, przeszkadzaj z przodu.
To bo Ara.
Dawajcie tą piłkę na tą połowę. Blokuj, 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 tutaj przy linii lepiej.
Nie może wejść tu przy linii. Nie może wejść przy linii. Graj, graj!
Jedź, jedź teraz, jedź. Wyprzedź! Brawo, brawo Michał, o to chodzi. Dobrze, dobrze było.
Ale dobre, dobre.
Teraz do krycia.
Puść tam Bartek.
Co tam? Co?
Nie wiem, czy mury.
Co ty zrobiłeś?
Mury to niech mu walą.
Szymon, Szymon!
Ale Szymon, wrócić musisz tam do tam.
Cofnij się do tyłu, tu już nic... Spokojnie, zostaw!
Żurek, zmiana.
Prawa, prawa.
Na prawo.
I po linii, po linii!
Kuba, załóż ten gol.
Brawo! Dobrze, dobrze było, dobrze, tylko zmieścić w boisku.
Gramy!
Dawaj Wiśnia, dawaj, dawaj Wiśnia! Dobrze, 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 dobrze. Teraz dojść do nich, dojść do nich, tam gramy na tej połowie. Nie cofać, nie cofać.
Michał, nie cofaj!
Tutaj, zobaczcie, tutaj po drugiej stronie piętnaście.
Nie cofać!
Wiktor ma dwóch.
Marek.
Aro, Aro!
Plecy.
Złap tutaj któregoś. Dobrze, Marcin!
Lewa! Dobrze, dobrze Marcin. Brawo.
Dobrze!
Zabrakło strzału tylko mocnego. Pierwsza musi być. Musi być. Brawo.
Dobrze, Wiktor.
Brawo.
Wrócić, wrócić, Wiśnia, wrócić, ja nie wrócę za ciebie.
Kar Karol, pilnuj! Dobrze.
Dobrze, przeszkadzaj.
Szymon dwunastkę.
Zobacz,
Od bramki, od bramki, nie za plecami jego.
tak, Brawo. Ciasno jest, ciasno, zagraj piłę, zagraj.
Szeroko!
Brawo. Wiśnia, powinieneś skrzydłem uciekać od razu. Skrzydłem. Michał, wróć.
Buta zgubił.
Co buta zgubił?
Bok, bok, bok.
Szeroko, szeroko!
Nie środek, nie środek.
Marcin! Złap, złap!
Dawaj, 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 ona cofnie. Pierwsza. Brawo. Tak jest, brawo, Wiktor. Brawo, Szymek.
Gwizdek!
Oddajcie im piłkę żółtym, oddajcie. Nie, no out miał być. No dobra, gramy, gramy, graj.
Poszło.
Dawaj, szybko, szybko wprowadza, już wprowadza.
Idź, idź.
I wrzutka.
Za daleko.
Kurde, zabrakło. Dawaj, dawaj, Karol, dawaj.
Wycofaj!
Walcz, Wiśnia, walcz.
Wycofaj!
Piła, piła, piła. Dobrze. Przyjmij, rozejrzyj się.
Przyjmij, Marcin! Już, już, już nie pierwszy.
Brawo. Szybciej, Michał.
Plecy idą.
Szybciej.
Krycie, krycie, rąkę, rąkę do końca wytrzymaj.
Dawaj, Wiktor, gramy, gramy.
Filipek. Misiu!
Dobrze, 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 dobrze. Zostańcie na połowie.
Wiktor, uważaj te siedem. Wiktor, Wiktor.
Wiadomo.
siedem. Michał. Dobrze.
Łap to, łap to, łap to. Dobra, cofnąć, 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 Wiśnia. Zobacz, oni mają piłkę, a ty jesteś na ich połowie.
Cofamy, cofamy.
Brawo, Michał.
Jakiegoś sam by pobiegał, nie? To by było.
No,
Dobrze, Marcin. Szymon, uciekaj już!
Uciekaj, uciekaj, Szymon.
Uciekaj! Za...
Uciekaj, Szymon, uciekaj.
Dobrze, Marcin,
Dawaj, dawaj, gaz!
Dawaj, Szymka, dawaj, Szymka, do końca.
do końca!
Brawo.
Brawo, brawo.
Dobrze, brawo, super.
Znowu krycia nie było przy, przy rzucie rożnym.
Nie daj wprowadzić!
Dobrze, nie krycia.
Gdzie uciekasz?
Podejdźcie, podejdźcie do niej. Bartek, do przodu podejdźcie. Dobrze,
Wiktor, uważaj, z tyłu masz. Jeszcze jednego.
Brawo, Szymon.
Już! Szeroko! Dobrze!
Lepa, tak jest.
No i dobrze, może być. Dobrze, brawo, Wiktor. I wrzuteczka.
Nie. Ktoś na długim słupku. Karol, zamykaj jak ty. Zamykaj.
Pokażcie mu się. Pokażcie mu się.
Bartek, krzykniesz? Powrót, Michał! Powrót, Misiu!
Czekaj, Bartek, czekaj, Bartek, czekaj. Brawo. O to chodzi, super. Był Michał, to, trze to trzeba było czekać w bramce. Bartek, środek bramki, środek bramki.
Bartek na linii, w środku.
Kryjemy. A Karol kogo kryje? Każdy ma człowieka? Kryjemy.
Jedź!
Jedź Wiśnia, jedź!
Szeroko! Walcz, Szymon, walcz!
Pociągiem się zderzył.
O.
Sobie chodzi, było.
Co?
Nie słyszałeś, jak go kopnął, aż tylko
Ale nie, bo tak patrzę, że twarzy złamał już mówię, Boże.
stuk było, nie.
No oni się ochraniaczami zderzyli. Piszczelem, piszczel w piszczel poszło.
Aż stuknęło, no, w każdym razie.
Właśnie tak było właśnie.
Zabieramy to, zabieramy to, Bartek!
Patrzcie, teraz mur.
Filipek zmiana.
Kuba, zdejmij gol!
Zdejmij tego szlafroka z głowy.
Zdejmij gol. Ale bez czapki.
Czapkę chcesz?
Bartek przed niego sobie
Nie bać się, nie bać się tej piłki w tym murze!
Brawo.
Wybij!
Ładny, ładny strzał.
Dobrze!
Kuba, załóż tą czapkę, jak będziesz przy linii.
Ale jeszcze gramy, chłopcy, jeszcze gramy. Do końca, do ostatniej minuty gramy.
Bo wieje, słyszysz?
No, musisz wyprzedzić i piłkę wziąć. Nie możesz o piłce zapomnieć.
Teraz specjalnie po prostu przy linii będzie biegał.
Chyba szybko to wejście, rusza się. Rusza się.
Mur bliżej! Bliżej!
Uważaj, Bartek, uważaj, czujnie.
Dobrze, Wiktor!
Brawo, Wiktor! Super! Brawo, Wiktor! Widzisz, nie okularów. Brawo, Wiśnia, super!
Dobrze! Do końca!
Dawaj, Bartek! Ja!
Do końca do niego!
Jedź, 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 jedź!
Jedź, jedź! Druga!
Drugą masz!
Druga! Druga!
Ilu ich tam jest?
Już zgubili tempo. Wyłóż!
No, musisz oddać koledze.
Nie!
Łacie, piąta, ty.
Wiktor, chodź, Chodź, zmiana.
Czapkę załóż, ty! Dzidek! Czapkę załóż.
Tata, przecież on nie słyszy, daj spokój.
Jeszcze gramy do
Il...
Ja będę słuchał.
Ej, liczycie?
Powiemy, że...
Ile jest?
jedenaście sześć.
Gramy!
Słuchaj, jest nagranie, że mu cały czas mówiłeś, no.
Ja to powycinam.
Da, on wszystko wycina, nie bój się.
Ja to wycinam.
Jurek.
Szeroko, szeroko, szeroko.
Człowiek wypuszczał wszystkie te chuje, co tu lecą.
Do piłki.
Marcin! Ruch!
Daj mu po nim.
Sędzio, sędzio, no.
Dobra, bierz Kuba piłkę.
Marcin!
Na bramkę, Kuba, wal to, wal to w światło bramki.
Lepa i to taka, że tylko w bramę wceluj.
Przyceluj sobie, ustaw sobie celowniki i rura.
Bo trafisz.
Na wójcika, na wójcika, na, na wójcika daj.
Tam gdzie chłopaki stoją. Nie na pierwszy, na długi.
Pięknie idzie, zobacz.
Oj.
Dobrze szła.
Super.
On miał, ale wybrał inaczej, ale dobrze mu się pokazałeś, Adrian, dobrze było.
My mu to tak mówiliśmy.
Dobrze zrobił.
Stawcie się.
Z tyłu jeden.
Na drugi słupek.
Żurcio!
Żółcio, podkręć sobie tam, tak?
Ale biegamy, pamiętajcie, biegamy.
Tak. Wracamy, wracamy!
Powrót! Bartek!
Bartek.
Brawo, brawo, super, ekstra.
Hej! Dobrze!
Ale ładnie teraz wyszedł.
Wracaj do środka. Bierz, Żurek, bierz, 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 gramy. Brawo, Kuba. Brawo, Kuba.
Graj, graj.
Koniec.
Brawo!
Podziękować.
Czy go w głowę trafił?
Trochę nieładnie zachowanie.
Co go kopiesz?
Co się stało?
No kopnął go jeszcze piłką. Wziął piłkę i kopnął.
Bartek, twardy bądź. Nie płacz, nie płacz.
Podziękować chłopaki za grę.
Arek, ustaw zawodników i proszę sobie podziękować.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ale się podnieśli, co?
Ja im dam za tą pierwszą czwartą.
Ale się podnieśli.
W poniedziałek im dam.
Jakiś szanunek. No ale to wam powiem jedno. Prezent zrobiliście, ja wam zrobię za pierwszą kwartę, wam zrobię jutro prezent. Co to jutro będzie przyjemnego, a to niby to będzie nagroda za pierwszą kwartę. A gratuluję dzisiaj yy, drugiej, trzeciej, czwartej kwarty. Bo był całkiem dobry, naprawdę dobry mecz. Na tym boisku, małym, nierównym boisku, druga, trzecia i czwarta. Pierwsza kwarta, jutro będzie nagroda. Orliki?
Okej.
Proszę się pocieszyć tu bardzo ładnie. Jak ty widzisz, jak się cieszycie.
No kto wygrał?
Kto wygrał? Świt wygrał.
No. Tak, dobre pytanie.
A myślałem, że się nie zorientujesz.
Nie, nie, nie. Został uprzedzony w tym fakcie.
Ale Świcik Warszawa?
No Świt musiał wygrać albo zremisować.
Ile było? dziesięć?
jedenaście sześć.
jedenaście sześć.
jedenaście sześć? Nie, sześć, sześć, sześć. Wszystko, oni sześć na pewno.
Ten.
Brawo! Wstań, Kuba, z ziemi. Kuba, dupa do góry.
Gdzie jest wszystko, co
Bartek!
Dobra, brać szybko i do
jest?
Nie
szatni, bo
Jak chcesz, to
przeklinaj, kurwa.
jesteście rozgrzani.
się ubie, przybierz.
Już!